Siema, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę, jak ułożyć kostkę dwa na dwa metodą podstawową. No powiem niestandardowo, zacznijmy od pomieszania kostki. Kiedy kostkę mamy już pomieszaną, <clears throat> teraz będziemy się skupiać pierwsze co na ułożeniu znowu białej ścianki, tak jak było to na kostce trzy na trzy. Tak samo tutaj <clears throat> na początku układaliśmy na kostce trzy na trzy narożniki. Na tej kostce narożników nie ma. E, układaliśmy narożniki do żółtego środku. Środku żółtego to też tutaj nie ma, w ogóle tutaj nie ma środków. Na tej kostce jest ona tak mała. Ma ona na jednej ściance swojej cztery klocki, to ja Wam tutaj pokażę. Mam też taką kostkę. Ona ma na jednej ściance szesnaście klocków. No to cztery to jest center tej yy, kostki. Także ta kostka jest naprawdę mała. A więc będziemy po ułożeniu tak jakby na białej ściance już narożników zajmowaliśmy się naro- ułożeniem krawędzi, zajmowaliśmy się narożnikami. A więc tutaj zajmujemy się też narożnikami w taki sposób, jak robiliśmy to na kostce trzy na trzy. Metoda ta jest dla tych, którzy potrafią już, um, potrafią już ułożyć kostkę trzy na trzy. No to z tą nie będzie większych problemów. Najpierw, jak tutaj mamy kolor niebieski przy tym białym, jak mamy kolor niebieski, to szukamy sobie y, elementu białego z niebieskim. Jest. No to jest on dobrze już ustawiony. To odjeżdżamy sobie w stronę prawą, w górę przy lewej ręce, z powrotem i z powrotem. I nasze elementy się już połączyły. Tutaj biały z białym, niebieski z niebieskim. Teraz mamy kolor pomarańczowy. Tutaj mamy to, czyli ustawiamy ją sobie znowu w miejscu, w którym powinno być. Teraz robimy to samo, tylko przy prawej ręce. <clears throat> Czyli teraz w lewo zamiast w prawo, do góry, w prawo, w dół. No i znowu nam się połączyły. Ostatni element jest tutaj. Pamiętacie, co trzeba zrobić, gdy element biały jest odwrócony do góry? Tak, dokładnie. Trzeba pojechać w lewą stronę. Ustawiamy go na początku sobie dobrze. Jedziemy w stronę lewą, w górę i normalnie jechaliśmy tutaj. A tak jak tłumaczyłem na kostce cztery, trzy na trzy, jedziemy o jedno miejsce dalej i spadamy w dół. I teraz nasz element jest dobrze ustawiony. Lewo, góra, prawo, dół. I pierwsza ścianka ułożona, jest kolor biały, pierwszy poziom tej kostki również, także etap pierwszy zakończony. W etapie drugim będziemy się zajmować ułożeniem żółtej ściany.
Następnym etapem w kostce trzy na trzy było ułożenie krawędzi koloru środka tego i środka tego. Tutaj nie mamy środków, a więc nie mamy też krawędzi. <clears throat> Także od razu zajmujemy się żółtą ścianką. Mamy żółty element z boku, przy prawej ręce. Także robimy góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo. Dwa razy wystarczy. Teraz mamy z przodu. Czyli góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo. Mamy już dwa elementy. Biała nam się nie popsuła. Znowu mamy z boku góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo. Znowu z przodu, czyli cztery razy góra, lewo, dół, prawo. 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 Żółta ścianka nam się ułożyła, także etap kolejny jest zakończony. Etapem następnym jest już dokończenie naszej kostki. Po etapie po żółtej ściance robiliśmy sobie, um, bieraliśmy, bieraliśmy białą ścianką do siebie i zjeżdżaliśmy następujące ruchy. No i zrobimy sobie znowu ścianka ułożona do tyłu, tak żeby były to dwa, bo tam środek był nieułożony, środkowa krawędź, ale tutaj nie ma krawędzi, tak jak już mówiłem, czyli ścianka ułożona do tyłu, biały przed siebie i przy prawej ręce. Zjeżdżamy oraz w lewo. Zjeżdżamy drugi raz, dwa razy w prawo dołem, w górę, w prawo, w dół, dwa razy w prawo, dwa razy do góry. I obracamy i naszą kostkę mamy spokojnie ułożoną. Myślę, że wszyscy sobie z nią poradzą, bo nie jest jakaś skomplikowana. Filmik będzie dość krótki, ponieważ kostka jest bardzo łatwą kostką. Jak macie opanowaną kostkę trzy na trzy, to ta też nie będzie dla Was problemem. A jakbyście chcieli poradnik na tą oto kostkę, kostkę cztery na cztery, to proszę pisać w komentarzu. Na pewno nagram też poradnik na tą kostkę. Bardzo podobnie się nią układa jak kostkę trzy na trzy, tak samo jak kostkę dwa na dwa też jak trzy na trzy. Jak potrafimy ułożyć kostkę trzy na trzy, to myślę, że z tą i z tą już nie powinno być problemu. Także dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i piszcie dużo komentarzy. To siemka!